W normalnym żargonie, już tak powiem, pogoniłeś Piotrka Szeligę. Pogoniłeś?
Yy, tak, a Piotr Szeliga nie jest już w Arnoxie.
Okej, tylko moje pytanie jest takie, czy to twoje, że tak powiem, sumienie, zasady jakieś, które przez całe życie masz, sprawiły, że powiedziałeś mu: chłopaku, cześć, idź swoją drogą, czy to był nacisk, że tak powiem, z tej sportowej strony Artnoxu, gdzie jest większość charakternych chłopaków, którzy tego zachowania nie popierają?
Wiesz co, no to jest proste i logiczne tego, no znasz mnie na tyle, no znasz mnie, znasz mój charakter, znasz mój charakter, znasz moje zasady i tak dalej.
Ale widzowie nie znają.
Pewne rzeczy, e, na pewne rzeczy można gdzieś tam machnąć ręką, ale na pewne rzeczy nie można machnąć ręką i to było w tym przypadku. Oczywiście, wiesz, chłopacy też dołożyli cegiełkę do tego ruchu, no bo jednak bardzo duży był oddźwięk negatywny w stosunku do Piotrka i do tego jego zachowania do, co do trenera.